Hej, dzień dobry. Dziś się dowiemy, jak grać i jak nie grać na okarynie. Więc tak się nie gra. Nie, nie, nie. Musimy pierw znaleźć, co chcemy grać i jak chcemy grać. Podobnie jest z fletem. Po prostu tak jak flet, na flecie się gra, e, zatykając odpowiednie dziurki, that's what she said, and e, e, i uczymy się odpowiedniej sekwencji i w sumie na tym polega cała filozofia. Zresztą możecie znaleźć w internecie, bo są różne poradniki, jak zagrać to, więc można na przykład zagrać to. Titanica. Nie, nie, nie wychodzi mi, czekajcie. No, no wiecie, o co chodzi. O, o, o okaryna, wio i, i gracie. Koniec.